Reniferowy tor przeszkód, bieg narciarza, toczenie kuli śnieżnej i rzucanie śnieżkami do celu. Najmłodsi olsztynianie są pełni wigoru i swoją energię pożytkują nie tylko na zimowe zabawy w śniegu. Mali miłośnicy sportu wzięli udział w olsztyńskiej Spartakiadzie Zimowej Przedszkolaków, bo zima dzieciom nie straszna.
Spotykamy się przede wszystkim dlatego, że wychowanie przez sport jest bardzo znaczące w życiu człowieka. Uczy charakteru, przede wszystkim nie tylko ciało, ale także duch jest aktywowany. Sport daje nam przede wszystkim odpowiedzialność, uczy samodzielności i na pewno daje pewien kierunek na dorosłe życie.
I to był dobry kierunek, który obrało ponad sześćset dzieci z dwudziestu pięciu przedszkoli w Olsztynie, bawiących się na trzeciej już edycji Spartakiady. Zawody pod hasłem Jesteśmy Razem zorganizowało między innymi Przedszkole Miejskie numer dwadzieścia trzy. trzydziestego stycznia w hali Urania było głośno, wesoło i oczywiście sportowo. Tak właśnie miało być.
To sprawia, że ta siła walki, ta energia, ta integracja między zespołami sprawia, że wszyscy jesteśmy wygrani.
Bardzo podoba nam się formuła, że wszyscy uczestnicy są wygranymi. To dla dzieci jest bardzo ważne. No, zabawa, ruch, muzyka, swoboda. Myślę, że to jest dla dzieci bardzo ważne, bardzo to lubią.
Jak pani ocenia dzisiejszą zabawę? Czy dobrze dzieci się bawią?
Wspaniale, bardzo dobrze. Czekały na to bardzo długo, przygotowywały się, codziennie ćwiczyły.
Miałyśmy harmonogram, y, jakie tutaj będą y, dyscypliny, tak, co będziemy wykonywać. No i według tego harmonogramu przygotowywałyśmy się.
Wszyscy jesteśmy gotowi, spięci. Wczoraj przedszkolacy mówili, że najważniejsza dyscyplina, a rywalizacja zdrowa.
Jak wam się podoba dzisiejsza zabawa?
Dobrze, było fajnie. Bardzo się podoba. Bardzo się podoba. Bardzo nam się podoba. Było trzeba turlać piłką. Rzucaliśmy workami.
Świetnie się bawimy. Bardzo miła atmosfera, duch sportowy jest. Cóż to więcej powiedzieć? Jest świetnie.
Wszelakie przejawy, tak, promocje zdrowego właśnie trybu życia są bardzo potrzebne, szczególnie w tych czasach.
I z pewnością za rok mali sportowcy ponownie spotkają się na czwartej zimowej Spartakiadzie, bo organizatorzy planują kontynuować tę inicjatywę. Tymczasem do przedszkoli trafiły symboliczne puchary, które będą wspaniałą pamiątką dobrej zabawy, integracji i sportowych wrażeń.